Jeszcze pan poseł Czarnek.
Bardzo dziękuję. Przede wszystkim proszę pozwolić, pani przewodnicząca, że pani podziękuję za znakomite prowadzenie obrad i żałuję, że pani od początku nie była przewodniczącą, ale to tak na marginesie. Pracowałoby się lepiej. Natomiast ja jeszcze raz...
O tego się naprawdę nie spodziewałam.
Widzi pani. Otóż, ale no, fakty są jakie są, dlatego trzeba też je dostrzec. No, bardzo dziękujemy za to.
Panie pośle, proszę nie chwalić dnia przed zachodem słońca, dopiero zaczynamy.
Tak jest. Pani przewodnicząca, ja chciałbym jednak raz jeszcze wrócić do tego, co mówił pan przewodniczący Szczucki. Otóż ja szanuję wszystko, co pani przed momentem powiedziała i zacytowała pani przepisy, które dokładnie realizujemy. Ale w tych przepisach nie ma mowy o tym, że sporządzamy przed zapoznaniem się z projektem raportu, sporządzamy już, czy inaczej, głosujemy rekomendacje zawiadomień do prokuratury. No to jest nie po kolei. No. Chcielibyśmy, żeby komisja pod pani przewodnictwem rzeczywiście merytorycznie zakończyła swoje prace, no, a nie obracała tego tylko i wyłącznie w politykę, bo dzisiaj to się obraca w politykę. Jeśli my dzisiaj przed zapoznaniem się ze wszystkim i możliwością wniesienia poprawek już rekomendujemy, czy mamy rekomendować bądź nie, inaczej głosować pani rekomendacje zawiadomienia, to to jest po prostu nie po kolei. I byłoby dobrze tylko dla porządku, żebyśmy popracowali nad sprawozdaniem, a rekomendacje pani przewodniczącej i tak będziemy głosować w trzeciej kolejności, tylko najpierw chcielibyśmy mieć wgląd do tego, co jest napisane.